Komisariat, słucham.
Dzień dobry, dzwoniłem godzinę temu, nazywam się Piotr Niżyński. No, pan coś ustalić w sprawie moich kluczy.
No, dzwoniłem na komendę rejonową, tam gdzie był pan doprowadzony na czynności i rozmawiałem z dyżurnym. No i dyżurny mi przekazał, że pan na miejscu był, tak?
Tak. Także tam pytałem, ale no oni mówią, że raczej mam pytać w tym komisariacie, z którego przyjechali ci państwo.
Mhm. To znaczy, ja u siebie tego nie mam. Ja się kontaktowałem z dowódcą OPP, który tam uczestniczył, także tu na miejscu nic nie zostało.
Tak?
Jeżeli już, to miałoby być na Wilczej, tak?
No nie, może w samochodach tych, którymi mnie... Bo wiem, że na przykład podjechali oni najpierw na komendę stołeczną na Nowolipie, prawda, czy jak to się tam nazywa, koło Placu Bankowego przy Andersa.
Mhm. Mhm.
I tam wzięli jakiś taki większy samochód. I nim pojechali, czyli samochód z KSP i mnie zawieźli nim na Wilczą. Także być może tam te klucze leżą gdzieś.
No to dlatego panu mówię, że kontaktowałem się z dowódcą tej grupy, tego plutonu, który był i oni mi przekazali, że w samochodzie nie było żadnych kluczy, że tam nie zostały.
Mhm. No ale no może jeszcze się proszę spróbować z tymi funkcjonariuszami bezpośrednio skontaktować, bo oni to poszli do domu, z tego co widziałem, bo wychodzili z komendy już.
Mhm. Dlatego panu mówię, ja dzwoniłem do osoby odpowiedzialnej za te patrole i ten odpowiedzialny swoim samochodem służbowym wiózł pana najpierw na prokuraturę, a później na Wilczą, na Śródmieście.
No aha, czyli ci panowie Bziuk i ten drugi, tak?
No tam jakoś się tam nazywają, nie wiem.
Tak.
I po prostu oni sami mówią, że nic nie znaleźli.
Oni,
No to nie wiem, jak to możliwe, bo mi znikło z tej torby.
tak. No ja nie umiem inaczej panu pomóc w tej chwili, tak?
No. No to ja będę musiał zawiadomić prokuraturę, bo naprawdę mi znikły z torby, a oni pamiętają, że ja te klucze miałem przy sobie.
No u mnie te...
Prawda? A jak na Wilczej, no to mają na nagraniu.
No to proszę pana, no to...
Ja przeszukałem tę torbę, jak mnie zaraz wypuścili i w niej nie ma tych kluczy.
Mhm. No to ja już w tej sytuacji no nie jestem panu pomóc. Tak jak powiedziałem, skontaktowałem się z osobą odpowiedzialną, która przewoziła pana i patrol, który tam podejmował czynności i on mi oświadczył, że tych kluczy nie ma.
Aha. Nie ma dowodów, gdzie są klucze. Czyli po prostu trzeba zawiadomić prokuraturę w takim razie. Bo może się gdzieś w takim razie znajdą, czy jakaś zmowa, czy coś. No dobra, no to ja będę w takim razie zawiadamiał.
No nie, no nikt by, nie, no dobrze, tylko mówię, nikt panu przecież specjalnie by nie zabrał kluczy, bo po co te klucze komu?
Bo ja na tym następnie tracę 550 czy 600 zł na trzy nowe zamki, w tym jeden do skrzynki elektrycznej, który jest specjalny, żeby pogotowie energetyczne miało, czyli on jest droższy.
Mhm.
I jeszcze tam jakieś pogotowie zamkowe, które musi przyjechać, wykonać usługę, co to kosztuje pewnie z 250 zł, a łącznie z 550 czy 600 zł na tym stracę. Ktoś może chciał mi zaszkodzić, bo wie, że ja ciężko wiążę koniec z końcem.
No, tak jak panu powiedziałem, no niestety nie jestem w stanie panu pomóc w tej chwili.
No rozumiem. Okej, no dobra, no to...
No mówię, kontaktowałem się z dowódcą, tak, tych patroli i mi oświadczył, że w samochodzie nie ma.
No tak.
Nikt nie, ani on, ani kierowca nie zauważyli, żeby w samochodzie były pozostawione klucze.
No wie pan, no tak, no a to się tak też zapowiadało w różnych sprawach u mnie ostatnio, no że może być taka sytuacja, no to... No dobrze, no niech to prokuratura bada w takim razie. Dobrze, dziękuję bardzo, do usłyszenia.